Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.
To jest nasza audycja o bezpieczeństwie w internecie. Dziś mam przyjemność gościć naszego stałego eksperta, jest nim Grzegorz Gąsiewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Grzegorzu, dzisiaj temat dotyczący faz ataku hakerskiego, bo myślę, że są też wśród nas słuchacze, którzy jak słyszą atak hakerski, to pojawia im się tylko taka informacja już, że jest jakiś okup, że ktoś kogoś zaatakował, że serwery zostały naruszone, że dane zaszyfrowane. A my dzisiaj powiemy, jak to się wszystko zaczyna, że ten moment zaszyfrowania w zasadzie danych to już jest moment końcowy. Ale zacznijmy od danych, bo to jest zawsze interesujące, żeby w jakiś sposób podbudować przekaz, który chcemy tutaj właśnie Państwu przedstawić. Według raportu Europejskiej Agencji ENISA na koniec tego roku prawie czterdzieści procent cyberincydentów dotyczyło administracji publicznej, dlatego dziś skupimy się właśnie na atakach hakerskich wymierzonych w instytucje i firmy. Pierwsze pytanie dotyczy tego całego przebiegu ataku hakerskiego. Jak to wygląda od początku do końca? Grzegorzu, kiedy rozpoczyna się taki atak hakerski? Jakie są jego poszczególne fazy? To na początek.
Atak hakerski wbrew pozorom nie zaczyna się wtedy, kiedy widzimy, że są szyfrowane pierwsze komputery. Ten, ten atak zaczyna się znacznie wcześniej, od, najczęściej od rozpoznania. Tak jak mamy w przypadku ataku, w przypadku włamania do, do domu, no to często jesteśmy obserwowani, atakujący czy włamywacze wchodzą do środka, zabierają łup. No i jeśli miałbym to wytłumaczyć właśnie w taki bardziej przystępny sposób, mniej techniczny, no to atak hakerski też zaczyna się od rozpoznania. Atakujący zbierają informacje o danej organizacji, o danym, danej firmie, o danej instytucji, o pracownikach, którzy tam pracują, o ich adresach mailowych, o systemach informatycznych, jakie tam są wykorzystywane. Dobrym źródłem informacji są wszelkiego rodzaju portale społecznościowe, strona internetowa tej organizacji, a także wycieki z poprzednich lat. Po zebraniu takich informacji no, próbują wejść do danej organizacji, znowu to przekładając na, na włamanie do domu, no to jakieś uchylone okno, podszywanie się pod kogoś, bardzo często są wykorzystywane właśnie fałszywe wiadomości, czyli phishing. Wtedy po, po wejściu do, do takiej organizacji atakujący starają się utrwalić swoją pozycję, Na takim tak zwanym tym pierwszym skompromitowanym, przejętym komputerze, no tak zwanym pacjencie zero, instalują jakieś oprogramowanie, jakieś narzędzia, dzięki którym uzyskują stabilność i wtedy po restarcie ktoś kończy pracę, wyłącza komputer, ale jak wejdzie następ-, przyjdzie, włączy komputer następnego dnia, to ta komunikacja w dalszym ciągu może być zachowana. Kolejny element, no to już próba przechodzenia na, na kolejne zasoby w danej organizacji, czyli eskalacja uprawnień i tak zwany ruch boczny, przemieszczania się na kolejne komputery, serwery, a także próba uzyskania większych uprawnień, bo najczęściej ci atakujący na początku nie mają zbyt wielkich uprawnień, natomiast starają się uzyskać uprawnienia administratora, no oraz szukają tych takich zasobów już krytycznych, które mają znaczenie dla danej organizacji, które można wykraść. Kolejnym etapem, no to już jak już znajdą te, te krytyczne zasoby, no następuje finalizacja, wyniesienie takiego, takiego łupu. No i tutaj w zależności jaką, jaki motyw był takiego ataku, bo są różne motywy, kradzież danych, jakiś sabotaż, zniszczenie, tak często szpiegostwo. Wtedy atakujący nie wychylają się, tylko starają się przebywać w danej organizacji jak najdłużej. No a często jest to ransomware, czyli szyfrowanie dla okupu. No i ostatni element, no to już monetyzacja i zacieranie śladów. Wtedy, no, mając ten łup, starają się go spieniężyć, wystawiają go gdzieś do, w darknecie na sprzedaż albo zwracają się do, do tej organizacji, która została zaatakowana, że oddadzą te dane, jeśli zostanie wpłacony okup. Bardzo ważne, że te ataki, one nie są liniowe, one często poszczególne fazy się powtarzają, z niektórych atakujący rezygnują, bo nie muszą z nich korzystać. Wszystko też zależy, co w danej organizacji znajdą. Czasami dochodzą do tak zwanej ściany, ale wtedy okazuje się na przykład, że gdzieś na jakimś komputerze jest plik z hasłami do różnych systemów w danej organizacji, no i wtedy mogą już praktycznie wszystko. Warto też zwrócić uwagę, że do takich ataków wykorzystywane są narzędzia, które administratorzy wykorzystują do codziennej pracy. Dlatego tak ciężko wykryć jest taki atak hakerski, no bo nie wiadomo, czy to jest pożądana praca administratora, czy niepożądana czynność wykonywana przez atakującego.
Zanim dojdzie do tej katastrofy, takiej już ostatecznej zaszyfrowania, no to te systemy wysyłają jakieś informacje, tak zwane logi, które jeśli są monitorowane, śledzone, no to zostawiają jakieś informacje. Może to być logowanie o nietypowych godzinach, wysyłanie na chmurę jakiejś dużej ilości danych, czyli kradzież poza, poza organizację, założenie jakiegoś nowego konta. No jeśli jest ten monitoring, można, można wcześniej zareagować. No i podsumowując, atak to nie jest moment, tylko proces, który trwa długo, od kilkunastu, kilku, kilkudziesięciu do nawet kilkuset dni.
Jeśli chcielibyśmy Twoją wypowiedź w tym momencie skrócić do takich słów kluczy, to możemy wyróżnić osiem faz ataku: rozpoznanie, uzbrojenie, atak, eksploatacja, instalacja, kontrola, realizacja celów i zarabianie, jeśli oczywiście hakerom uda się pozyskać pieniądze najczęściej poprzez przelew bitcoinów, bo tak to się w dzisiejszych czasach odbywa. No i o tych incydentach chciałem z Tobą porozmawiać. Już konkretnie dziewięćdziesiąt pięć procent takich incydentów w sektorze publicznym to ataki typu D D O S. Czy możemy przypomnieć, co to jest za rodzaj ataku?
Ten rodzaj ataku, zwany też atakiem DDoS, polega na tym, że atakujący nie próbują wejść do danej organizacji, tylko bardziej ją sparaliżować, a zwłaszcza jakieś usługi, które wystawione są na zewnątrz. No, w przypadku takiego urzędu może to być strona internetowa, co bardzo ważne, bo dzisiaj wiele, wiele spraw można załatwić właśnie zdalnie poprzez internet. W takim przypadku atakujący no, będą starali się zablokować taką, taką, takie działanie takiego urzędu. Możemy widzieć to poprzez wolno ładującą się stronę, jakieś kółeczko. Czasami działa tylko strona internetowa, już poszczególne elementy, jakieś formularze, które możemy wypełnić, już nie działają. A jeśli mielibyśmy to znowu przeło- przełożyć na taki język codzienny dla osób mniej technicznych, to wyobraźmy sobie, że pod taki urząd podjeżdżają autokary z, z tłumem, gdzie ten atakujący zbiera takich ludzi, tak zwany sztuczny tłum, no i tworzy sztuczną kolejkę ludzi, którzy wchodzą, wychodzą do tego urzędu, a zwykli petenci, którzy przyszli załatwić swoją sprawę, no nie są w stanie wejść do, do, do takiego urzędu. Jak to atakujący robią? No, wykorzystują do takiego ataku DDoS przejęte wcześniej komputery, aczkolwiek to nie zawsze są tylko komputery, tak zwane komputery zombie, które <clears throat> są przez nich wcześniej zainfekowane, przejęte, no i na odpowiednie polecenie jakiejś jednostki centralnej w jednym momencie łączą się z jakąś usługą, zapychając ją, zapychając jej łącze, paraliżując samą usługę.
Wtedy no, jest, jest problem dla, dla takiego urzędu. Robią to też, mogą to robić dla okupu, dla, dla, dla satysfakcji, dla, dla, dla paraliżu, a często też próbują, abyśmy skupili się na, na obsłudze takiego, takiego incydentu, a oni równolegle próbują też innego sposobu na dostanie się na przykład do takiego urzędu, na przykład łamiąc, próbując łamiąc hasła. Urzędy mogą się, mogą się bronić przed takimi atakami. Można wykupić usługę filtrującą taki niepożądany ruch. Można ustawiać jakieś bramki, zabezpieczenia. Często też wyświetlają się na stronie typu potwierdź, że nie jesteś robotem. Można też, albo trzeba też mieć przygotowaną procedurę, no co w przypadku, gdy taki atak nastąpi. Kto dzwoni do operatora, do naszego dostawcy łącza internetowego, które systemy mniej potrzebne wyłączamy, żeby te bardziej potrzebne miały troszeczkę lżej, oraz w jaki sposób informujemy też mieszkańców, że dane usługi w, w danym momencie przestają działać. No tutaj możemy wykorzystać media społecznościowe.
Wspomniałeś o tym, jak chronić się przed atakami hakerskimi. Dobrym rozwiązaniem są eksperci pracujący dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, czyli tak zwane soki. Ale załóżmy, że nasza firma, instytucja została zhakowana, dane zostały wykradzione. Jak powinniśmy się wcześniej przygotować na taką ewentualność? Chodzi mi tutaj o kopie zapasowe swoich danych. Gdzie i w ilu miejscach firmy powinny takie kopie zapasowe przechowywać?
Tak, tak jak wspomniałeś, kopia to jedyne wyjście, gdy dojdzie do, do tego typu sytuacji. Ataku. Nie zawsze musi, musi to być atak, nie zawsze musi to być ransomware. Może to być zwykły kataklizm, powódź, pożar. Te dane też wtedy są zniszczone, no i jest problem z ich odtworzeniem. Dlatego to jest ważne i dlatego stosuje się tako, taki mechanizm trzy dwa jeden, czyli powinniśmy mieć trzy wersje naszej kopii, czy trzy kopie naszych, naszych, naszych danych przechowywane na dwóch różnych nośnikach, z czego jeden powinien być jak najdalej od miejsca użytkowania. Można też stosować tutaj chmurę u zaufanego dostawcy, bo tak jak mówiłem, no w przypadku powodzi, które czasami nawiedzają nasz kraj, może być tak, że możemy dwie ulice dalej ten, ten nasz nośnik z kopią przechowywać, no ale jeśli jest zalewane całe miasto, to niestety wtedy niewiele nam to da. Więc Te nośniki to też powinny być najlepiej różnego producenta i różnego rodzaju, ponieważ często korzystamy z nich bardzo długo. No i one, jeśli miałyby się popsuć, to wtedy bardzo często popsują się oba. No i wtedy jest problem z uzyskaniem takiej kopii. Taka codzienna praca to najczęściej to jest właśnie robienie tej kopii gdzieś tam w godzinach nocnych na zewnętrzny nośnik. Równolegle można wysyłać też do chmury. No i bardzo ważne, powinniśmy mieć opracowaną procedurę raz na jakiś czas sprawdzania, odzyskiwania takiej kopii jeszcze przed potrzebą jej faktyczną uzyskania. Musimy sprawdzić, czy rzeczywiście pliki są do odzyskania, czy jakiś obraz komputera też jest do odzyskania, bo może się zdarzyć tak, że możemy mieć pięć wersji kopii zapasowej naszych, naszych danych, no ale z jakiegoś powodu, gdy będą potrzebne, nie uda się ich odzyskać.
Pamiętajmy o dyskach zewnętrznych, serwerach N A S, chmurach danych. O tych wszystkim przed chwilą mówiłeś. To ja na koniec jeszcze tylko dodam, że najczęściej najsłabszym ogniwem w każdym ataku hakerskim jest po prostu człowiek. Dlatego warto brać udział w różnych szkoleniach, również online, z zakresu cyberbezpieczeństwa. A dziś takie małe szkolenie zorganizował dla Państwa nasz stały ekspert. Grzegorzu, dziękuję Ci bardzo. Grzegorz Gąsiewski.
Dziękuję bardzo.
Rozmowę przeprowadził Piotr Kuśnierz. Bądźmy cyberbezpieczni i cyberprzezorni na co dzień.
Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.